Masz komendanta u siebie?
To był test. Ja to wymyśliłem?
Nie no, pani minister.
Ja to klepnąłem?
Nie, pani premier.
Ja to podpisałem?
Nie no, pan prezydent.
To co ja mam z tym wszystkim wspólnego? Mruczuś, daj mu tę drugą rybę. Kici, kici. Powiedz mi, drogi Antoni, jak się mają sprawy z tymi helikopterami?
Przyzwoity, dobry chrześcijanin.
Bardzo mnie lubi. Specjalnie dla mnie zmienił status spółki, żeby mógł zasiadać w Radzie Nadzorczej.
Pan wyrzuca najlepszych generałów. Sam sobie ustala, czy to był wypadek, czy to była kolizja. Łączy pana niezdrowa więź z tym asystentem.
O nim ani słowa. Jest nietykalny. Rozumiesz?
Razy jeszcze będziesz mi zawracać fujarę, stara pierdoło byle gównem.
Grzeczniej, tam dziecko bawi się na korytarzu.
Łepek mu trzeba ukręcić, aż coś pyknie w środku.
Jak to mojemu misiowi siusiowi?
Cicho siedź. Ma być porządek jeszcze dzisiaj. Jak wrócę, wszystkie okna mają być wyszorowane. Wszystkie. Szyby i wszystko. Zrozumiano? Żegnam.
Cała klasa wali w ten kubeł linijkami. Ani tego nie słyszy w ośrodku. Podobny jestem? Co? A, nie, co?
Ty mi umeblowałeś gabinet, to ja wam wszystkim umebluję Polskę. I na czym to będzie polegać, wielki aranżer?
Oj, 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 oj. Oj, nie podoba mi się ten kaszel. Oj, panie prezesie, szybciutko na górę.
Nie!
No, ale panie prezesie, w tej sekundzie, w tej sekundzie.
Nie, to jest sierść. To jest sierść, Mariusz.
Tak.
Trzeba pukać na zimno.
To tylko sierść mi się tylko, Mariusz, sierść mi się tylko, tylko.
My tu bez pana wszystko fajnie poradzimy.